Dzień dobry, witamy Państwa po dłuższej przerwie, po pierwszym obozie przygotowawczym do rundy wiosennej.
Ma pan silniejszą Legię niż miał pan w ostatnim meczu jesieni, słabszą, czy, czy taką, jaka była? Tak to można jakoś ocenić?
Tego się w tej chwili nie da ocenić. Ocenią dopiero nas mecze na wiosnę, które będziemy rozgrywali. Na pewno jest to inna Legia z racji tego, że nie ma z nami już Bartka Bereszyńskiego na prawej stronie obrony. W jego miejscu jest Artur Jędrzejczyk. Nie ma dwóch napastników, którzy byli w drużynie Nikolicza i Prijowicza. Jest Czukwu, który do nas przyszedł niedawno i od dwóch tygodni normalnie się, normalnie pracuje z drużyną. Czas pokaże tak naprawdę. Wiadomo, że ja bym chciał, aby Czukwu już był takim pełnoprawnym zawodnikiem, który zna nasz styl gry, wie, w jaki sposób się poruszać po boisku, natomiast to nie jest takie łatwe. On potrzebuje czasu przede wszystkim na to, aby poznać kolegów, aby poznać nasz styl gry, aby wiedzieć, czego będziemy wymagać. I na pewno te wszystkie mecze, które są przed nami sparingowe, temu służą. Na dzisiaj graliśmy dwa mecze sparingowe i tak naprawdę na pozycji numer dziewięć grało czterech piłkarzy, każdy po czterdzieści pięć minut. W tych najbliższych spotkaniach także w głowie mam jakieś tam inne rozwiązania na to, aby ta rywalizacja była jeszcze większa. Nie ukrywamy też do pierwszego meczu ligowego, że jakiś zawodnik się jeszcze na tej pozycji w Legii pojawi. Tak, Vadis będzie miał badania dzisiaj wieczorem, takie specjalistyczne przejdzie, co jest. Pierwsza diagnoza, no nie jest to nic poważnego. Mam nadzieję, że po tych badaniach to zostanie potwierdzone i normalnie będzie z nami od, od jutra, można powiedzieć, bo jutro wyjeżdżamy na drugie zgrupowanie, trenował. Kuba Rzeźniczak jest po operacji ręki, to też wszyscy wiemy. Jego rozbrat z takim treningiem stykowym, gdzie jest gra w kontakcie, no na pewno jeszcze trochę potrwa. I tutaj trzeba sobie powiedzieć, że w tych pierwszych spotkaniach sparingowych na pewno Kuba nie będzie brany pod uwagę do, do meczów. Natomiast czy będzie, czy zdąży wyleczyć się przed pierwszym meczem z Arką, to też czas pokaże. Zobaczymy, w jaki sposób ta jego ręka reaguje i jak on jako zawodnik się szybko będzie regenerował.
Po tych dwóch sparingach w Hiszpanii, co pana najbardziej zmartwiło? Oprócz urazów oczywiście piłkarzy.
Nic mnie nie zmartwiło, bo tak naprawdę Chcieliśmy popracować tam. Każdy trening był bardzo przemyślany. Każdy mecz dobrany tak, aby zawodnicy wybiegali, pracowali nad intensywnością. My nawet sami w sztabie aż tak bardzo tych meczów nie analizowaliśmy ze względu na, na, na grę, na taktykę, na ustawienie. Po prostu potraktowaliśmy to jako normalną jednostkę treningową z przeciwnikiem wymagającym, który jest bardzo silny, który bardzo ostro gra, bo grali zarówno zawodnicy z Niemiec, jak i ze Szwajcarii bardzo ostro. I to nam było potrzebne do tego, abyśmy sprawdzili w naszym systemie, w jaki sposób my reagujemy po bardzo intensywnych treningach i na dużym zmęczeniu. Chcemy wygrywać, bo chcemy mieć nawyk zwycięzcy w każdym, w każdym spotkaniu. Natomiast to nie było najważniejsze, najistotniejsze. Najistotniejsze było to, aby po prostu te nasze statystyki biegowe były na takim poziomie, na jakim chcemy. Trening, gra wewnętrzna nie gwarantuje tego, że będzie takie tempo. Z przeciwnikiem innym, którego się nie zna, jest to gwarancja, że zawodnicy wykonają taką pracę, jaką chcemy. I to zrobili. Nasza taktyka się też dużo nie zmieni. Będziemy chcieli kontynuować to, co, to, co robiliśmy. Na pewno jesteśmy mądrzejsi o Europę, o to, że trzeba być bardziej kompaktowo ustawioną drużyną w defensywie, bardziej szczelną i nad tym pracujemy cały czas, aby gra defensywna Legii wyglądała tak jak w meczu ze Sportingiem, a nie tak jak w poprzednich spotkaniach Ligi, Ligi Mistrzów. Dlatego ta nauka na pewno była dla nas i jest dla nas bardzo, bardzo cenna. Natomiast w ofensywie na pewno to, co powiedziałem, no mamy kreatywnych piłkarzy, którzy lubią swobodę, którzy potrafią grać jeden na jednego, mamy wypracowane swoje schematy gry. Natomiast w tej ostatniej fazie, w tej ostatniej tercji, można powiedzieć, na boisku, no to zawodnik już daje kreatywność i tutaj mają dużą swobodę i wiele przypadków było takich, że, że robili to, czego nauczyli się za młodych lat. Natomiast co do Sanogo, ja go prowadziłem w dziewięciu spotkaniach w Zagłębiu. Od początku u mnie nie grał, bo przyszedł kilka dni przed rozgrywkami. Jest to młody piłkarz, szybki, lewonożny, taki, który bardzo dobrze gra w kontakcie, taki, który dobrze gra tyłem, tyłem do bramki i potrafi wygrywać pojedynki jeden na jednego. Na pewno jest to zawodnik, przed którym jest duża przyszłość, natomiast on musi nad tym pracować. Trafił do wielkiego klubu z pierwszej ligi, to jest przykład dla innych, że można, kiedy się odpowiednio pracuje. Natomiast w jaki sposób on będzie wyglądał na tle piłkarzy Legii, na tle Ekstraklasy, tego dzisiaj nie wiemy. To, czy ktoś odejdzie z Legii jeszcze w tym okienku, no też nie dam głowy, bo może się taka sytuacja zdarzyć, że ktoś odejdzie. Wiadomo, że wszystko zależy od, od propozycji. Mam nadzieję, że, że te straty, które były do tej pory, są ostatnimi i, i ta kadra, która w tej chwili jest, nie zostanie osłabiona żadnym transferem. Czy ktoś do nas przyjdzie? Tak, może do nas jeszcze ktoś przyjść. To, co powiedziałem wcześniej, cały czas jesteśmy W kontakcie rozmawiamy na ten temat, w jaki sposób moglibyśmy jeszcze wzmocnić naszą drużynę. Natomiast tu też to wszystko może się wyjaśnić tak naprawdę pod koniec okienka transferowego, kiedy będzie się zbliżał ten pierwszy mecz i, i ktoś z głośnym nazwiskiem może akurat do Legii trafić. My chcemy być drużyną, która cały czas się rozwija i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy do drużyny Legii będą przychodzili zawodnicy z głośnymi nazwiskami, będziemy robić postęp. Znaczy to drugie zgrupowanie na pewno będzie się różniło trochę od tego, które było, które jest za nami, no, z wielu powodów. Tutaj pracowaliśmy nad bazą, nad przygotowaniem ogólnym tak naprawdę. Dużo było treningów takich, gdzie nie dotykaliśmy piłek, ale trzeba swoje wybiegać, trzeba się na, napocić, aby potem było łatwiej. Natomiast już teraz rzeczywiście, po pierwsza, pierwsza różnica będzie taka, że już w tych meczach, które zagramy, może nie w tym pierwszym sparingowym, najbliższym, ale od tego następnego już piłkarze będą grali większą liczbę minut. Nie będzie to dwa razy po czterdzieści pięć minut każdy zawodnik, tylko już będzie sześćdziesiąt, trzydzieści, być może ktoś dziewięćdziesiąt. Także to będzie jedna zasadnicza zmiana. Więcej treningów rzeczywiście będzie też z piłkami, gdzie będziemy poświęcać czas na rozegranie ataku pozycyjnego. Będziemy dużo pracowali nad formacją obronną w strefach, w, na profilach zawodników. Czasu sporo będziemy chcieli poświęcić także na stałe fragmenty gry, bo w ostatnim czasie, kiedy ta liga była co trzy dni, aż tak dużo temu nie poświęcaliśmy, bo nie było kiedy. I to będzie ten obóz, aby tą drużynę jeszcze bardziej scalić. Atmosfera jak ta do pracy jest bardzo dobra. Dbało to czy Artur Jędrzejczyk, czy inni piłkarze, którzy cały czas poprzez tą wielką pracę robią także pozytywną atmosferę, wrzucając swoją pozytywną energię do zespołu. Dziękuję bardzo.
Stołeczny klub.